Hej, siemanko, z tej strony adrix Games. Dzisiaj sobie gramy w oczywiście tutaj nową gierkę. Takiego Fortnite'a. Taki Fortnite na... <laughs> Zobaczycie, na czym gierka polega. Przyciszę, pozwolę sobie przyciszyć. I wybierz tutaj. Nic nie mamy. Nie wiem, bitwa. Ja się tylko tutaj przesunę. I zaczniemy dawniej odcinka, ale szukałem gry, w którą mógłbym, bo Brawl Stars. Są zadania w ogóle w Brawl Starsie. Nie, na plażę nie chcę lecieć. I ja sobie ogólnie grałem w tą grę trochę. Ogólnie zobaczycie, na czym gierka polega. Jest snajperka. Jeśli powiem wam się odcinek, to nie było raczej haków. Bo w tym mega lagi. Ja tu mam tylko snajperkę, a nie lubię snajperką grać. Jest 26 osób. Jest ok. Jakby to jest taki w sumie Fortnite. O, jesteśmy w obszarze. Ale tutaj jest. 2 do 125. Kurde, muszę mieć mało już. Ale no ciężko jest tutaj. No 25 muszę. Nie? No ciężko jest tutaj jakby wygrać. Snajperką jest mega ciężko, bardziej takie na kampienie. I na tym gra polega. Mi się mega podoba. Myślę, że kilka z odcinków nie zrobimy. Zbijajcie na mojego Discorda, którego podam w opisie. Jest bardziej ogarnięty, bo teraz więcej pracuję nad tym Discordem. O, wszyscy wojownicy akurat się tak zdarzyło. Dobra. Nie, gdzieś na środek chcę, więc polećmy na Dojo. Mega podoba mi się gierka. No i nas przenosi. Jest... Czasem mi się tak właśnie tnie. Dobra, gdzie idźmy? Broń. Nie wiem, jak tu wejść.
Nie wiem, słyszę dwóch typów, to ja tam nie idę nawet. To wezmę. Dobra. Mam Kevlar. Jeju, jaki nie fair, to snajpa. Przynajmniej mam jakąś broń. Dobra, jest broń. Dawaj mi ją. Jestem chyba w obszarze. Tak, jestem. Tutaj. No dobra, no. Możemy iść do rzutu. Bo tutaj się też przejdźmy. To musiał być. Uzi. Może wezmę tego Uzi. Ojeju. Ma Kevlar. Nie wiem, ile mu zostało. No, ma apteczki Uzi już pewnie, to nie wiem. No. Jeju, jaki nick Google mnie pokonał. W ogóle sobie też tutaj w Minecrafta odpalam. Bo będę grał chwilę w Minecrafta. <laughs> Nick mam taki alright. Neta wziąłem random. Ogólnie. I sobie teraz tak czekam. Dobra. Ile odcinek trwa? Ogólnie to jest fajna gierka. Możecie dać, znaczy nie w opisie, tylko w komentarzu możecie napisać, czy chcecie więcej odcinków. 5 łapek w górę i kolejny odcinek z tej gierki. Czekam na łapki w górę, bo ostatnio jest z tym mały problem. Łapkę w górę. Więc no. Dobra, jest broń na start porządny, no. W końcu. Nie jest snajperka, nie. A amunicja to sobie przydam. Jak to strzela? Chyba tamta broń to mieliśmy wtedy. Snajperka to nie chcę. Tu widzę... Nie wiem, czy nie to samo. Tak, to samo.
Nie biję, bałem się. Przejdźmy tu. Przejdź do nowego obszaru, jesteśmy w obszarze. Jesteśmy w środku. To jest moja broń. Tą chcę. Rzut jest niby, ale nie chcę. Nie wiem, czy to jest rzut. 204 osoby na mapie. To nie, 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 nie chcę, nie podnosić tego. Bo stracę tą broń, którą mam. Pójdźmy tutaj, wejdźmy do tego. Nikogo chyba tu nie ma, ale warto było sprawdzić. Tu są też krzaki, jakby takie połączone z Brawl Starsem. Są krzaczki. A sobie weź zobaczyć, czy ktoś jest. Guzika nie chcę, zobaczyć, jak to strzela. No. Nie wiem, tu kogoś chyba słyszałem. Nie, tu nie będziemy przychodzić, bo tam strefki nie ma, że tak powiem. Apteka, dwie apteki, czyli była tu walka. Ja nie chcę tamtego. No tak, chciałbym to sprawdzić, ale nie, bo wiem, że stracę, a to może być naprawdę słaba broń. O, to jest typ, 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 typ. Jest typek. Dobra, no to wiele się na niego czaję raczej. To jest. O nie. No, czyli widzimy, jak ta broń działa. Zadaje milion HP oczywiście. Broń ja sobie tu apteki użyję. Aha, jeszcze obszar. Nie wiem, no typ raczej zginie. Od strefy. Dobra, jest obszar. Jestem w obszarze. Obszarze. Dobra, 15 osób. Nie zdążyłem użyć tamtej apteki. 10 osób. Dobra, teraz muszę jakoś tu przeżyć. Dawaj tą broń. Dobra, jest broń jakaś.
Jejku, 3 HP, no naprawdę. Skąd mnie to widział? Dziewiąta minuta, czyli jeszcze jedną gierkę tutaj zagramy. No i tyle. Tu nie wiem, co mówić, <laughs> dawno odcinka nie było i nie jestem przyzwyczajony. Więc przepraszam. Regularności nigdy nie było na kanale, nigdy nie będzie pewnie. Ale zobaczymy. Bez jednego z tych cacek mogą się nieraz przydać. <laughs> Tylko że żadnych z nich nie mam. No widzicie, to powiadomienie z Discorda tutaj. Dobra, suka. Sakura Arena. Nie wiem, czasami się to psuje, po prostu kilka razy się pojawia jakaś tam. Ale dobra. A dobra, lecimy tu. O. Nie, już. Ja żadnej broni nie zdążyłem zdobyć, ale dzisiaj już, wiecie, zabijają. Jak ja tu wejdę, to będę zaskoczyło. No. 10 minut odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Dzięki za oglądanie. Tak jak mówiłem, 5 łapek w górę. Nowy odcinek. Nie zapamiętajcie też o subie i dzwonku. Pa, pa!